Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia. Kilka minut temu rozpoczęliśmy mszę świętą w imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, czyniąc znak Krzyża Świętego i wypowiadając słowa w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwilę potem nastąpiło pozdrowienie kapłana, który znów pozdrowił nas w imię Boga Trójcy Jedynego. Zwracam na to uwagę, bo dziś obchodzimy uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Powiedzieć komuś, bracia i siostry, nie jesteś w stanie tego pojąć albo nie rozumiesz tego, można by było uznać za obraźliwe. Ale dzisiaj, właśnie stając przed tajemnicą Trójcy Świętej, musimy sobie powiedzieć, nie jestem w stanie w pełni tej tajemnicy pojąć, objąć swoim umysłem. Trójca Święta jest tajemnicą wiary w sensie ścisłym, jedną z ukrytych tajemnic Boga, które nie mogą być poznane, jeżeli nie są objawione przez Boga. Ale jak naucza nas katechizm Kościoła katolickiego, wiara wszystkich chrześcijan opiera się na Trójcy Świętej. Już w chwili przyjęcia Chrztu Świętego wymaga się od ochrzczonych A gdy są niemowlętami, w ich imieniu czynią to rodzice i rodzice chrześni. Wymaga się potwierdzenia wiary w Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. A zatem życie chrześcijańskie zaczyna się od wyznania wiary w Trójcę Przenajświętszą. Jak więc pojąć to, co Bóg o sobie mówi? Już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa teologowie usiłowali choćby trochę odsłonić i zrozumieć tę tajemnicę, relację Trójcy Świętej. Jednym z nich był święty Augustyn, biskup Hipony. Chyba nam wszystkim jest dobrze znana ta historia, kiedy pewnego razu szedł brzegiem morza i zauważył dziecko, które przelewało wodę morską do dołka wykopanego w nadbrzeżnym piasku. Augustyn, rozmyślając właśnie nad tajemnicą Trójcy Świętej, usłyszał wewnętrzny głos, który mówił: prędzej to dziecko przeleje morze, niż ty zrozumiesz Trójcę Świętą. Rodzi się więc pytanie, skoro tak wielki i wybitny ojciec Kościoła nie mógł pojąć tej tajemnicy, skoro przez wieki historii wybitni teolodzy pochylają się nad tym zagadnieniem, to czy my mamy prawo po nią sięgać i o niej rozmyślać? Tak. Miłość do Boga daje nam to prawo. Każdy, kto kocha, chce poznać ukochaną osobę jak najlepiej. Dlatego rozważamy życie Trójcy Świętej, bo kochamy Boga. Często nawet, bracia i siostry, nie zdajemy sobie sprawy, gdy wzywamy imienia Boga Trójjedynego. A przecież czynimy to właściwie każdego dnia, czyniąc znak Krzyża Świętego. Powiązanie znaku krzyża z Trójcą Przenajświętszą doskonale wyraził święty Ignacy Loyola. Czyniąc znak Krzyża Świętego, mówił, dotykamy ręką głowy, co oznacza Boga Ojca, który od nikogo nie pochodzi. Kiedy potem dotykamy ręką ciała, oznacza to Syna Jego, Pana naszego, który pochodzi od Ojca i zstąpił do łona Przenajświętszej Dziewicy Maryi.
Kiedy znów kładziemy rękę na jednym i na drugim ramieniu, oznacza to Ducha Świętego, który pochodzi od Ojca i od Syna. A kiedy nasze ręce składamy razem, oznacza to, że trzy osoby są jedną istotą. Kiedy zaś znaczymy krzyżem nasze usta, oznacza to, że w Jezusie, Zbawicielu naszym i Odkupicielu, jest Ojciec i Syn i Duch Święty, jeden, jedyny nasz Bóg, Stwórca i Pan, i że bóstwo nigdy nie było oddzielone od ciała Chrystusa w czasie Jego śmierci. Bracia i siostry, tajemnica Trójcy Świętej stanowi centrum wiary. Stanowi centrum wiary i życia chrześcijańskiego. Jest istotą chrześcijaństwa. A wiara? Wiara to wielki dar Boga. Jest głębokim i osobistym kontaktem z Bogiem, który przenika mnie i sprawia, że mogę wejść z Nim w komunię, w osobistą relację. Wiara to piękne zespolenie, połączenie tego Bożego daru z pracą osobistą człowieka. Jak wiele zatem zależy od każdego z nas. Bóg wychodzi do człowieka, objawia się, to znaczy daje się poznać i szuka drogi spotkania z każdym z nas, aby objawić swoją miłość. Ksiądz biskup Jan Zając mówił: Bóg jest spragniony mojej miłości. Nie wystarczy samo otwarcie naszych serc na przyjęcie tej miłości. Chrystus chce być objęty przeze mnie. Jak ważne zatem, jak ważne jest na naszej drodze wiary nasze osobiste zaangażowanie. Jak ważne jest pielęgnowanie naszej wiary. Błogosławiony biskup Michał Kozal, patron naszej diecezji, którego liturgiczne wspomnienie obchodziliśmy wczoraj, W jednym z kazań do mieszkańców Bydgoszczy mówił: pierwszym, a zarazem najważniejszym powodem, dlaczego wiara nasza powinna nam być drogą, jest ten, że wiara zapewnia nam zbawienie. Wiara przedstawia nam rzeczy we właściwym świetle. Ona przypomina nam sąd Boży, karę i zapłatę. Ona rozgrzewa wolę ku dobremu. Ona zachęca do walki i wiedzie też do zwycięstwa. Bóg przez wiarę serce ludzkie do siebie przyciąga i wiąże je z sobą. Z wiary też wyrastają wszystkie dobre uczynki. Więc ceńmy ją sobie, bo ona zaprowadzi nas do zbawienia wiecznego. Ceńmy ją, bo ona dana nam jest czysto z łaskawości, bez żadnej naszej zasługi. A przede wszystkim żyjmy też według jej zasad. Za żadne skarby nie dajmy jej sobie wydrzeć, bo nic w świecie nam jej zastąpić nie może. Stójmy silni przy wierze. Strzeżmy tego skarbu tym pilniej i troskliwiej, im bardziej niedowiarstwo się krzewi. Bracia i siostry, Bóg przez wiarę serce ludzkie do siebie przyciąga i wiąże je z sobą. Wiara, ona zaprowadzi nas do zbawienia wiecznego. Przypomina nam dziś nasz patron, błogosławiony biskup Michał Kozal. Więc kiedy zadajesz sobie pytanie, czy warto wierzyć, czy warto angażować się w sprawy religijne i duchowe, i tak właściwie, co mi daje wiara, to odpowiedź jest bardzo oczywista. Warto, a wręcz należy, bo tylko żyjąc wiarą, człowiek może doświadczyć bliskości Boga. Żyjąc wiarą, człowiek może odczuć miłość Boga. Tylko człowiek wiary może osiągnąć szczęście, które nie zna końca, życie wieczne, zbawienie. Cenniejsze niż wszystkie skarby na ziemi, cenniejsze niż możemy sobie wyobrazić.
Wraz z całym Kościołem uwielbiamy dziś zatem Trójcę Przenajświętszą i stawiamy sobie pytanie, w jaki zatem sposób żyć, by było w nas widać, że wierzymy. By było w nas widać, że wierzymy w Boga w Trójcy Świętej jedynego. Szczególnym znakiem Trójcy Świętej jest miłość. Jest tak wielka i potężna, że trzy osoby są jednym Bogiem. Podobnie jak kochająca się rodzina tworzy jeden organizm. Miłość ludzka ma być więc miłością na wzór Trójcy. Bóg jest Trójcą, wspólnotą trzech osób złączonych z miłością. Jest to wezwanie i dla nas wszystkich, by miłować, by miłować innych, by żyć z innymi w zgodzie, w zrozumieniu i przyjaźni, by budować tu na ziemi wspólnotę z innymi, by nawiązywać więzi relacji opartych na zgodzie i szacunku. To szukanie również drogi pokoju, która zaczyna się od przebaczenia. Prawdziwe przebaczenie rodzi pokój serca i ogromną radość. Niejednokrotnie przebaczenie jest trudne i bolesne, ale przebaczenie daje pokój naszym sercom. W miłości więc. W miłości możemy wyciągnąć rękę na znak pojednania do naszych najbliższych, którzy nas skrzywdzili, niesprawiedliwie pomówili, czy nawet boleśnie zranili. Każdego dnia módlmy się, każdego dnia modląc się do Boga, naszego Ojca, wołamy: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Niech to nie będą puste słowa, ale niech to będzie program naszego życia. Bo miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Nie unosi się pychą, nie szuka swego, nie unosi się gniewem i nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości. Miłość znosi wszystko, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma, mówi święty Paweł.
Siostry i bracia, wpatrując się dzisiaj w tajemnicę Trójcy Świętej, naśladujmy miłość Boga. Starajmy się o miłość i jedność pośród nas. Pielęgnujmy to, co służy przyjaźni i miłości. I jak wołał błogosławiony biskup Michał Kozal, obudźmy w sobie dziś takie postanowienie, wznieśmy umysły i serca swoje do Boga za miłość Ojca, co wydał Syna jednorodzonego, za miłość Syna, który podjął się sromotnej męki krzyżowej, za miłość Ducha Świętego, który nas krzepi i podnosi łaską swoją. Odwdzięczmy się, oddając cześć Trójcy Przenajświętszej, a oddając ją nie tylko słowem, ale całym życiem swoim. Jeśli to życie nie było życiem przesiąkniętym czcią do Boga, to odtąd niech tak sobie postanowimy. Częściej wśród dnia, przy modlitwie, a szczególnie przy modlitwie wieczornej, powtarzać chcemy i będziemy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen.